Chcesz poznać miejsce, które może zmienić twoje spojrzenie na życie? Tak? Cóż, tak właśnie dzieje się w Peru. To kraj przesiąknięty historią od starożytnych ruin Machu Pichu po tętniące życiem miasto Cusco. W tym narodzie kulturę można spotkać w każdym zakątku, można zwiedzić tajemnicze linie Nazca, wspiąć się na majestatyczne Andy i zagubić się w amazońskiej dżungli. Nie zapominajmy też o pysznym jedzeniu, gościnności kobiet i kolorowych uroczystościach. A dzisiaj w tym filmie odkryjesz dwadzieścia niesamowitych faktów na temat Peru, które sprawią, że będziesz chciał poznać je bliżej. Subskrybuj, polub i odkrywaj z nami Peru. Zaczynamy. Lokalizacja numer jeden Peru położone jest na zachodnim wybrzeżu kontynentu i zajmując powierzchnię około miliona dwustu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych, staje się trzecim co do wielkości krajem Ameryki Południowej i należy do dwudziestu największych na świecie. Graniczy z Ekwadorem, Kolumbią, Brazylią, Boliwią i Chile, co czyni go fascynującym miejscem spotkań kulturalnych. Nie możemy też zapomnieć o imponującym wybrzeżu z widokiem na Ocean Spokojny, oferującym spektakularne widoki i doskonałe plaże do dobrej zabawy. Liczące około trzydziestu czterech milionów ludzi Peru jest miejscem spotkań wielu kultur. Najbardziej uderzającą rzeczą są różne rdzenne grupy etniczne zamieszkujące ten kraj, ponieważ stanowią one zasadniczą część jego historii. Numer dwa. Regiony i krajobrazy. Położenie Peru skrywa wiele cudów natury, a trzy regiony są warte podziwu. Na początek zaprezentujemy peruwiańskie wybrzeże, ten wąski i suchy pas rozciągający się wzdłuż Oceanu Spokojnego. Znalezione plaże są olśniewające, fale mocno się załamują, a jednocześnie w krajobrazie obecne są suche pustynie. Następnie znajduje się centralny region górski, w którym Andy wznoszą się w całym kraju z północy na południe. Region ten to spektakl imponujących gór, głębokich dolin i wysokich płaskowyżów. Nie możemy też pominąć słynnej świętej Doliny Inków i miasta Cusco, które są historycznym dziedzictwem tego kraju. Ponadto znajduje się tu Nevado Huascaran, najwyższy punkt w Peru, osiągający ponad sześć tysięcy siedemset metrów wysokości. Na koniec znajdujemy równinę Amazonki, która zajmuje około sześćdziesiąt procent terytorium Peru i jest jednym z najbardziej zróżnicowanych biologicznie miejsc na planecie. W tym regionie znajduje się miasto Iquitos, do którego można dotrzeć wyłącznie drogą rzeczną lub powietrzną. W tym miejscu rozciągają się wspaniałe widoki, gdzie przyroda prezentuje się w pełni. Numer trzy. Historia od początków istnienia terytorium to zamieszkiwały różne kultury, które pozostawiły głęboki ślad w jego rozwoju. Pierwsi mieszkańcy Peru przybyli około piętnastu tysięcy lat temu w okresie paleolitu. Jednak najbardziej znane cywilizacje zaczęły pojawiać się około trzech tysięcy lat przed naszą erą, kiedy w dolinach przybrzeżnych i andyjskich zaczęto uprawiać rolnictwo.
Cywilizacja Caral, uważana za jedną z najstarszych w obu Amerykach, rozkwitła na środkowym wybrzeżu i słynie z piramid i zaawansowanego systemu społecznego. Z biegiem czasu zauważono także inne ważne kultury, takie jak Mochica, Nazca i Wari. Kultura Nazca słynie z tajemniczych linii narysowanych na pustyni, które do dziś budzą zdumienie. Cywilizacje te rozwinęły zaawansowane techniki rolnicze i pozostawiły po sobie znaczące dziedzictwo artystyczne poprzez ceramikę i tekstylia. Żadna jednak kultura nie wywarła tak wielkiego wpływu jak Inkowie. Imperium to powstało w piętnastym wieku pod przywództwem Pachacuteka i objęło znaczną część regionu andyjskiego, od dzisiejszej Kolumbii po Chile. Jej stolica Cusco stała się centrum politycznym, religijnym i kulturalnym. Przybycie Hiszpanów w szesnastym wieku oznaczało drastyczną zmianę w historii Peru. W tysiąc pięćset trzydziestym drugim roku Francisco Pizarro pojmał cesarza Inków Atahualpę, co doprowadziło do upadku Imperium Inków. Wydarzenie to wywołało konflikty i zmiany kulturowe, które doprowadziły do hiszpańskiej kolonizacji. W okresie tym dokonały się wielkie przemiany społeczne i gospodarcze. Wprowadzono nowe religie, języki i zwyczaje. Pod koniec osiemnastego i na początku dziewiętnastego wieku w całej Ameryce Łacińskiej zaczęły pojawiać się ruchy niepodległościowe.
Tutela o crecimiento todavía va a
W Peru takie postacie jak José de la Riva Agüero i Simón Bolívar odegrały ważną rolę w walce o niepodległość.
posterior a.
Ostatecznie Peru ogłosiło niepodległość dwudziestego ósmego lipca tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku, choć walki wewnętrzne trwały przez kilka lat. Wiek przyniósł Peru wiele wyzwań politycznych, w tym dyktatury wojskowe i wewnętrzne konflikty z grupami powstańczymi, takimi jak Świecący Szlak. Był to jednak także czas rozwoju kulturalnego i gospodarczego, w którym odrodziło się zainteresowanie rdzennymi korzeniami i większe uznanie dla dziedzictwa kulturowego. Dziś Peru jest zróżnicowanym narodem o bogatym dziedzictwie kulturowym, które łączy w sobie wpływy tubylcze i hiszpańskie. Jego historia nadal jest przedmiotem badań i zainteresowania zarówno Peruwiańczyków, jak i turystów. Numer cztery. Machu Picchu. Machu Picchu to miejsce, w którym historia spotyka się z przyrodą. Znajduje się dwa tysiące czterysta trzydzieści metrów nad poziomem morza w peruwiańskich Andach. Ten architektoniczny cud został ujawniony światu w tysiąc dziewięćset jedenastym roku przez śmiałego odkrywcę Hirama Binghama, ale jego historia sięga piętnastego wieku, kiedy cesarz Pachacutec postanowił zbudować go jako posiadłość królewską lub ośrodek religijny. Machu Picchu słynie z imponującej inżynierii, ale jeśli jest coś imponującego w tym miejscu, to jest to głębokie powiązanie, jakie reprezentuje w historii Inków ze swoim środowiskiem. Tarasy tego miejsca są uprawne. Starożytni mieszkańcy uprawiali tam kukurydzę i ziemniaki w ramach genialnego systemu rolniczego, który w pełni wykorzystywał górzysty teren. To powiedziawszy, należy zrozumieć, że cytadela jest podzielona na dwa główne obszary – rolniczy i miejski.
Na obszarze miejskim każda świątynia i plac reprezentuje historię oddania i życia codziennego. Świątynia Słońca, jej półkolista konstrukcja i jej położenie w czasie przesilenia mówi nam o znaczeniu Słońca w kosmologii Inków. Jest też Intihuatana, kamień ceremonialny, który służył jako zegar słoneczny i duchowy punkt połączenia z bogami. W tym miejscu znajduje się także Świątynia Trzech Okien, z imponującymi widokami na otaczający krajobraz, odzwierciedlającymi wiedzę astronomiczną jej twórców. Każdy zakątek Machu Picchu jest pełen tajemnic i cudów, a jego fizyczne piękno jest jedynie dopełnieniem bogatej historii kulturowej. Numer pięć. Cusco. Cusco to starożytna stolica Imperium Inków, założona w dziesiątym wieku i będąca sercem cywilizacji, która obejmowała większą część Ameryki Południowej. Dziś Cusco pozostaje miejscem, w którym rodzime tradycje łączą się z hiszpańskimi wpływami kolonialnymi. Znajduje się na imponującej wysokości trzech tysięcy czterystu metrów nad poziomem morza. Cusco słynie z bogatej historii, a także imponującej architektury. Plaza de Armas jest jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc, ponieważ jest otoczony pięknymi budynkami kolonialnymi, takimi jak Kościół Towarzystwa Jezusowego i Pałac Arcybiskupi. Plac ten jest miejscem spotkań mieszkańców i turystów, ale Cusco to nie tylko budynki, to także miejsce, w którym można cieszyć się kulturą. Rynki takie jak San Pedro są pełne kolorów i aromatów. Można tu znaleźć rękodzieło i pyszne typowe dania, takie jak ceviche czy shaktado ze świnki morskiej. Odbywają się również tradycyjne festiwale z tańcami przodków, które wypełniają ulice muzyką i radością. W pobliżu znajdują się ruiny takie jak Sacsayhuaman, gdzie ogromne bloki kamienia idealnie do siebie pasują, co łamie współczesne prawa budowlane. Każda wizyta w Cusco to okazja do nawiązania kontaktu z historiami z przeszłości i cieszenia się teraźniejszością. Numer sześć. Wapno. Porozmawiajmy teraz o Limie, stolicy Peru, która jest kolejnym historycznym miastem tego narodu. Założona przez Francisco Pizarro w tysiąc pięćset trzydziestym piątym roku, Lima może poszczycić się bogatą historią kolonialną, która znajduje odzwierciedlenie w jej architekturze. Położone jest na środkowym wybrzeżu kraju i stanowi polityczne, gospodarcze i kulturalne serce Peru. Jego historyczne centrum zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i posiada około sześciuset zabytków pochodzących z epoki kolonialnej. Jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc w Limie jest Plaza Mayor, uważany za tętniącą życiem duszę miasta, ponieważ otoczony jest kolonialnymi budynkami, które wciąż zachowują urok przeszłości. Wśród architektonicznych klejnotów Limy możemy wyróżnić katedrę w Limie, zwaną także Bazyliką San Juan Apóstol i Ewangelista. Jego imponująca fasada i detale odzwierciedlają kolonialny splendor i bogatą historię, którą kryje w sobie.
Niedaleko znajduje się pałac rządowy znany jako Dom Pizarro. Budynek ten jest rezydencją prezydenta i symbolizuje władzę wykonawczą w kraju. Jego architektura przyciąga zarówno mieszkańców Limy, jak i gości, stając się głównym punktem Plaza Mayor. W Limie znajduje się także Miraflores, urocza dzielnica oferująca spektakularne panoramiczne widoki na Ocean Spokojny, a także zadbane parki, idealne do spędzania czasu na świeżym powietrzu. Numer siedem. Kultura ludów andyjskich w Peru. Peru to prawdziwy skarb, gdzie starożytne tradycje mieszają się z wpływami Europy, tworząc kulturę jedyną w swoim rodzaju w skali światowej. Chociaż większość ludzi mówi po hiszpańsku, mówi się również językami takimi jak Quechua i Aymara. Około piętnaście przecinek dwa procent Peruwiańczyków posługuje się językiem Quechua lub Aymara, co pokazuje, jak ważne są te języki dla tożsamości kulturowej kraju. W Peru około dwadzieścia sześć procent populacji identyfikuje się jako rdzenni mieszkańcy. Oznacza to, że istnieje duża różnorodność kulturowa. Co więcej, potomkowie Europejczyków i ludności tubylczej stanowią sześćdziesiąt dwa procent populacji. Ta mieszanka sprawia, że każda społeczność ma swój własny styl, zwyczaje i tradycje, co dodatkowo wzbogaca peruwiańską kulturę. Porozmawiajmy teraz o tradycyjnej odzieży. Ludzie często noszą haftowane spódnice w jaskrawych kolorach, jasne płaszcze i poncza. W naszej ofercie znajdują się również zdobione paski i wełniane kurtki, które idealnie sprawdzą się podczas górskich chłodów. Czapki wykonane są z alpaki, lamy, wikuni lub wełny owczej, są ciepłe, a także odzwierciedlają talent ich twórców. Każde ubranie ma swoją historię i znaczenie. Uroczystości to kolejny niesamowity aspekt tej kultury. Jednym z najważniejszych świąt jest Inti Raymi, podczas którego składa się hołd Bogu Słońca. Podczas tego festiwalu ludzie zbierają się, aby tańczyć, śpiewać i świętować w świątecznej atmosferze pełnej radości. To doskonały czas, aby poczuć więź z naturą i tradycjami przodków. Kolejnym fascynującym wydarzeniem jest Święto Pana Koilur Riti. Festiwal ten stanowi wyjątkowe połączenie wierzeń chrześcijańskich i rdzennych i co roku przyciąga tysiące ludzi. Ludzie wspinają się w góry w pobliżu Cusco, aby oddać hołd gwiazdom i wspólnie świętować jako społeczność. Jest to doświadczenie pełne wiary i radości, w którym wszyscy uczestniczą z entuzjazmem. Przed kontynuowaniem, jeśli podoba Ci się ta treść, polub i subskrybuj, aby odkryć więcej takich tematów. Poza tym, najlepsze jest na końcu, chodźmy tam, numer osiem. Kobiety, porozmawiajmy o kobietach w Peru, zasadniczym filarze historii i kultury tego kraju. Piękno peruwiańskich kobiet łączy się w mieszance dziedzictwa rdzennego, afrykańskiego i europejskiego.
Ich skóra od cynamonowej po ciemnobrązową reprezentuje dziedzictwo kulturowe Peru. Ponadto wiele kobiet nosi kultowe tradycyjne stroje, takie jak kolorowe stroje andyjskie, które podkreślają ich związek z ziemią i korzenie. W sferze politycznej o prawa kobiet i społeczności marginalizowanych walczyły takie postacie jak Maria Elena Moyano, przywódczyni społeczna i polityczna lat dziewięćdziesiątych. Różnorodność kulturowa znajduje także odzwierciedlenie w rdzennych kobietach, które zachowują języki i tradycje przodków. W sztuce wielu peruwiańskich artystów zyskało międzynarodowe uznanie. Malarze tacy jak Tilsa Tsuchiya i rzeźbiarze jak Sonia Luz Carrillo wykorzystali swoje talenty, aby wyrazić bogate dziedzictwo kulturowe kraju. Peruwianki są symbolem siły, kreatywności i oporu, pozostawiając niezatarty ślad w historii Peru. Numer dziewięć. Praktyki piękna przodków Peruwianki przez wieki podtrzymywały przy życiu szereg praktyk przodków, które nie tylko celebrują piękno zewnętrzne, ale także składają hołd głębokiemu połączeniu z naturą i ich kulturą. Tradycje te są odzwierciedleniem szacunku dla zasobów naturalnych i mądrości przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Jedną z najbardziej znanych praktyk jest stosowanie roślin leczniczych i ziół. Rdzenne kobiety używały naturalnych składników, takich jak liście macy, czosnku i koki, do pielęgnacji skóry i włosów. Na przykład maca znana jest ze swoich właściwości odżywczych i jest również stosowana w maseczkach w celu rewitalizacji skóry. Kobiety przygotowują maści z lokalnych ziół, aby nawilżyć i chronić skórę przed andyjskim słońcem, korzystając w pełni z tego, co oferuje im natura. Kolejną piękną tradycją jest używanie płatków kwiatów. W wielu społecznościach kobiety zbierają kwiaty, takie jak lilia inkaska czy amarantus, które nie tylko upiększają ich domy, ale są również wykorzystywane w rytuałach pielęgnacyjnych. Płatki są miażdżone i stosowane jako maseczki na twarz, aby nadać skórze blask i świeży aromat. W tych tradycjach fundamentalne znaczenie mają także ceremonialne techniki kąpieli. Kobiety często kąpią się w gorących źródłach lub świętych rzekach, aby się oczyścić i odnowić swoją energię. Rytuały te mają nie tylko cel estetyczny, są to święte chwile, w których możesz zastanowić się i połączyć ze swoimi korzeniami. Uważa się, że woda ma właściwości lecznicze, które są niezbędne do utrzymania równowagi fizycznej i duchowej. Sztuka naturalnego makijażu jest kolejną integralną częścią tych praktyk. Kobiety używają takich elementów jak achote, roślina dostarczająca naturalnego czerwonego barwnika, do barwienia policzków i ust. Kolejną istotną praktyką jest pielęgnacja włosów. Peruwianki stosują naturalne olejki pozyskiwane z roślin takich jak kokos czy aguaje, znanych ze swoich właściwości nawilżających. Olejki te pomagają zachować lśniące i zdrowe włosy. Odzież odgrywa również kluczową rolę w tym, jak kobiety wyrażają swoje piękno.
Tradycyjne stroje wykonane starożytnymi technikami przyciągają wzrok, a każdy projekt opowiada wyjątkową historię o społeczności i jej historii. Kobiety ozdabiają swoje ubrania kolorowym haftem, przedstawiającym elementy natury lub symbole kulturowe. Wreszcie praktyki przodków nie ograniczają się tylko do aspektów fizycznych. Obejmują także holistyczne podejście do emocjonalnego i duchowego dobrostanu. Numer dziesięć. Gastronomia. Przejdźmy teraz do tematu kuchni peruwiańskiej, która swoją drogą cieszy się uznaniem na całym świecie. Czy wiecie, że jednym z najbardziej charakterystycznych dań Peru jest ceviche? Tak, ten przysmak, który przyrządza się z surowej ryby marynowanej w soku z cytryny, chili i czerwonej cebuli, a podany w towarzystwie kukurydzy i batatów, to jedno z najlepszych dań tego narodu. Kolejną perełką kuchni peruwiańskiej jest ají de gallina, czyli gulasz z rozdrobnionego kurczaka w kremowym żółtym sosie chili i orzeszków ziemnych, podany z ryżem i gotowanymi ziemniakami. A dla miłośników dań mieszanych nie może zabraknąć lomo saltado. To danie łączy w sobie smażoną wołowinę z cebulą, pomidorem i papryką, a wszystko podawane z chrupiącymi frytkami. To danie jest połączeniem kuchni chińskiej i peruwiańskiej. Nie możemy też nie wspomnieć o nadziewanym rocoto, które prezentuje hiszpańskie dziedzictwo dzięki połączeniu papryki nadziewanej mielonym mięsem, jajkami i pieczonym serem. A żeby zamknąć ten dział gastronomii, nie sposób nie wspomnieć o peruwiańskich deserach. Najbardziej godne uwagi jest suspiro a la limeña, czyli słodycz na bazie skondensowanego mleka i bezy, a także picarones, czyli smażone placuszki ze słodkiego ciasta maczanego w miodzie trzcinowym. Aby towarzyszyć tym kulinarnym cudom, wielu Peruwiańczyków poleca dobry pisco sour, czyli orzeźwiający koktajl składający się z pisco, soku z cytryny, syropu cukrowego, białka jaja i lodu. Numer jedenaście. Inkowie Inkowie, imperium rozciągające się na majestatyczne Andy. Ta fascynująca cywilizacja prekolumbijska rozkwitła w Ameryce Południowej, będąc jednym z najbardziej zaawansowanych imperiów swoich czasów, a nawet imperium w porównaniu z Majami i Aztekami. Na szczycie ich społeczeństwa znajdował się cesarz, szanowany przywódca, uważany za istotę boską, ponieważ wierzono, że jest synem Boga Słońca, Inti. Religia stanowiła centralną oś życia Inków, więc każdy rytuał i święto było świętem poświęconym ich bogom, zwłaszcza Inti, bogini Pachamamie, Matce Ziemi i Wirakocha, Bogu Stwórcy. Szacuje się, że uroczystości były pełne kolorów, muzyki, tańców i ofiar, które odzwierciedlały głębokie duchowe połączenie ludzi z ich wierzeniami. Porozmawiajmy o gospodarce Inków, która opierała się na genialnym rolnictwie. Uprawiali ziemię na tarasach budowanych z wielkim wysiłkiem przez lata, wykorzystując każdy żyzny zakątek górzystego terenu.
Oprócz karmienia swoich ludzi hodowali także zwierzęta i uprawiali rośliny do wszelkiego rodzaju zastosowań. Ta umiejętność przystosowania się do środowiska pozwoliła im przetrwać w trudnych warunkach. Ekonomia była częścią ich kultury, która odzwierciedlała prawdziwy wybuch koloru i kreatywności. Ich rzemiosło robiło wrażenie. Biżuteria wykonana z błyszczącego złota i ceramika zdobiona skomplikowanymi wzorami. Jego architektura to kolejne godne uwagi dziedzictwo. Budowali z doskonale oszlifowanych kamieni, które przetrwały do dziś, wykazując się imponującym mistrzostwem. Jednak w tysiąc pięćset trzydziestym drugim roku przybycie Hiszpanów pod wodzą Francisco Pizarro przyniosło ze sobą upadek Imperium Inków. Pomimo szybkiego podboju dziedzictwo Inków pozostaje żywe w tradycjach i kulturach rdzennej ludności zamieszkującej Andy. Numer dwanaście. Peruwiańskie Altiplano. Porozmawiajmy teraz o imponujących wyżynach peruwiańskich. Jest to region, w którym góry są tak wysokie, że zdają się dotykać nieba, a przyroda ukazuje swoje piękno w całej okazałości. Ten duży obszar położony jest w sercu Andów i oferuje zapierające dech w piersiach krajobrazy z rozległymi równinami i dolinami otoczonymi imponującymi szczytami. Rdzenni mieszkańcy, tacy jak Aymara i Quechua, od stuleci uczynili wyżyny swoim domem i rozwinęli bogatą kulturę pełną tradycji, które przetrwały przez lata. Plemiona te nauczyły się przystosowywać do trudnych warunków panujących w tym regionie, uprawiając ziemię na pomysłowych tarasach rolniczych, które optymalizują wykorzystanie żyznej gleby i dostosowują się do zmiennych warunków klimatycznych. Pośrodku tego krajobrazu znajduje się słynne jezioro Titicaca, uznawane za jedno z najwyżej położonych żeglownych jezior na świecie, położone około trzech tysięcy ośmiuset metrów nad poziomem morza. Jego krystalicznie czyste wody odzwierciedlają piękno andyjskiego nieba i są otoczone dużymi górami. Ale Titicaca to znacznie więcej niż zwykły spektakl wizualny. Jest uważane za święte miejsce przez rdzenne kultury i znane jest jako kolebka cywilizacji Inków. Według legendy Inków to właśnie z wód jeziora Titicaca wyłonił się Bóg stwórca Wirakocha, z mocą i majestatem, aby dać życie światu. Z jego rąk narodziło się słońce i księżyc, gwiazdy, które miały oświetlać ziemię i wyznaczać rytm pór roku. Co więcej, mówi się, że z tego samego jeziora wyłonili się pierwsi Inkowie, którzy nieśli ze sobą misję zbudowania wielkiej cywilizacji, która zjednoczy narody andyjskie. Ta historia podkreśla znaczenie jeziora jako miejsca pochodzenia, które przekształca je w świętą przestrzeń pełną historii i duchowości. Wody Titicaca są nośnikami mądrości i energii życiowej, łącząc mieszkańców z ich przodkami i samą naturą.
Numer trzynaście. Święta Dolina. Porozmawiajmy o Świętej Dolinie Inków, która znajduje się niedaleko Cusco. To miejsce ma olśniewające krajobrazy, fascynujące stanowiska archeologiczne i tradycyjne społeczności, które wciąż kultywują swoje przodkowe zwyczaje. Tężyzną dolinę przecina rzeka Urubamba, a wśród głównych atrakcji tego miejsca znajdują się trzy miejsca, obok których na pewno nie można przejść obojętnie. Pierwszym z nich jest kompleks archeologiczny Pisac, słynący z tarasów rolniczych położonych na zboczach gór. To miejsce było cytadelą Inków, a także ważnym ośrodkiem religijnym. Ponadto targi w Pisac są eksplozją kolorów i smaków. Można tu kupić lokalne rękodzieło i spróbować pysznych, typowych potraw. Następnie mamy Ollantaytambo, którego nazwa już brzmi jak przygoda. Miejsce to słynie z zespołu fortyfikacji, które pełniły funkcje ceremonialne i wojskowe. Jego atrakcją są imponujące mury i to, że jest to miejsce, w którym przyroda i architektura Inków ukazane są w całej okazałości. Wspinaczka do Świątyni Słońca nagradza odwiedzających wspaniałymi widokami na dolinę i miasto poniżej. Nie możemy też zapomnieć o Moray, naprawdę wyjątkowym miejscu z koncentrycznymi, okrągłymi platformami. Mówi się, że Inkowie prowadzili tu badania rolnicze, aby zmaksymalizować produkcję roślinną w różnych mikroklimatach. Ale Święta Dolina to nie tylko historia, ale oferuje także inne naturalne krajobrazy. Klify Urubamby zapewniają spektakularne panoramiczne widoki na miejsce, w którym rzeka wije się pomiędzy górami. Można wybrać się na pieszą wycieczkę po okolicy i odkrywać zakątki pełne rodzimej flory i fauny. A gdyby tego było mało, słone równiny Maras z ponad trzema tysiącami naturalnych basenów solnych utworzonych przez podziemne źródło znajdujące się na wysokości ponad trzech tysięcy metrów nad poziomem morza. To surrealistyczny krajobraz, w którym białe pola rozciągają się jak okiem sięgnąć. Sposób, w jaki światło słoneczne odbija się od basenów, tworzy oszałamiający spektakl wizualny. Numer czternaście. Niesamowita różnorodność lasów deszczowych Amazonii. Czas porozmawiać o lesie deszczowym Amazonii, jednym z najbardziej zaskakujących miejsc na świecie. Chociaż znaczna część tej dżungli znajduje się w Brazylii, Peru odgrywa bardzo ważną rolę w dbaniu o całą różnorodność biologiczną. Amazonka obejmuje około sześćdziesiąt procent terytorium Peru. Na tych rozległych obszarach znajduje się około trzynaście procent całego lasu deszczowego na planecie. Czy potrafisz sobie wyobrazić? W Peru występuje ponad dwadzieścia pięć tysięcy gatunków roślin, a najlepsze jest to, że około trzydzieści procent z nich jest unikalnych dla tego regionu, co oznacza, że można je znaleźć tylko tutaj. Ale to nie wszystko.
Różnorodność gatunków w Peru jest imponująca. Istnieje około siedemset różnych rodzajów paproci. Istnieje także około stu osiemdziesięciu gatunków gadów, dwieście sześćdziesiąt dwa rodzaje płazów i dwieście dziewięćdziesiąt trzy gatunki ssaków. W rzekach i jeziorach pływa także sześćset dziewięćdziesiąt siedem gatunków ryb, a dla tych, którzy lubią ptaki, po niebie lata około dziewięćset gatunków. I nie zapominajmy o motylach. Istnieje około dwa tysiące pięćset różnych gatunków. Dla porównania, w Peru występuje dziesięć procent wszystkich ssaków na planecie, dwadzieścia procent roślin i oszałamiające piętnaście procent wszystkich ptaków na świecie. Aby odkryć całą tę niesamowitą różnorodność biologiczną, musisz odwiedzić rezerwat biosfery Manu. To miejsce jest jednym z największych chronionych ostoi lasów deszczowych na świecie, dlatego jest uważane za jedno z najbardziej różnorodnych biologicznie miejsc na świecie i zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Obszar ten, obejmujący prawie dwadzieścia tysięcy kilometrów kwadratowych w dorzeczu Manu, rozciąga się od imponujących czterech tysięcy metrów nad poziomem morza, po mgliste lasy i wilgotne dżungle. W każdym zakątku można spotkać zaskakującą różnorodność ptaków i innych zwierząt, które czynią to miejsce naprawdę wyjątkowym. Numer piętnaście. Imię i flaga faktu, tego nie można było przeoczyć, zwłaszcza że nazwa Peru ma dość intrygującą historię, pełną tajemnic i nieoczekiwanych zwrotów. Mówi się, że pochodzi od Biru, imienia lokalnego wodza, który rządził ziemiami na południe od Panamy w czasach hiszpańskich eksploracji na początku szesnastego wieku. W miarę jak odkrywcy wyruszali na tę ziemię, nazwa zmieniała się i ewoluowała, aż stała się Peru. Z biegiem czasu nazwa ta zaczęła oznaczać terytorium pełne bogactw naturalnych i imponującej różnorodności kulturowej. Porozmawiajmy teraz o fladze. Został oficjalnie przyjęty w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku, wkrótce po uzyskaniu przez Peru niepodległości. Flaga ma dość efektowny wzór. Składa się z trzech pionowych pasów o tej samej szerokości. Boczne paski są w żywym czerwonym kolorze, a środkowy jest biały jak sam pokój. Ale co oznaczają te kolory? Czerwień symbolizuje odważną krew przelaną przez wszystkich bohaterów, którzy walczyli o niepodległość kraju. Natomiast kolor biały reprezentuje pokój i sprawiedliwość, podstawowe wartości budowania zjednoczonego narodu. I tu pojawia się najciekawsza rzecz. W sercu białego paska znajduje się herb Peru. Wewnątrz znajduje się wikunia, symbol fauny peruwiańskiej, drzewo chinowe, które reprezentuje bogatą florę kraju, oraz róg obfitości rozrzucający monety, symbolizujące obfite bogactwa mineralne, jakie Peru ma do zaoferowania. Każdy z tych elementów opowiada ważną część historii przyrodniczej i kulturowej kraju. I tak kończymy naszą wycieczkę po Peru. Kraju, którego ciekawostki odkrywają bogactwo historii i tętniącego życiem ducha jego mieszkańców.
Od lokalizacji po głębokie znaczenie flagi, każdy szczegół zachęca nas do refleksji nad tym, co czyni Peru naprawdę wyjątkowym. Czas wyrazić swoją opinię. Co najbardziej cię zaskoczyło? Czy zainspirowało cię to do głębszego poznania kultury peruwiańskiej lub może zaplanowania podróży? Chętnie przeczytamy cię w komentarzach. A jeśli jesteś bardziej ciekawy dalszego poznawania Peru i innych fascynujących krajów, zapraszam do polubienia i subskrybowania kanału. Twoje wsparcie jest dla nas niezbędne, abyśmy mogli dalej dzielić się historiami i ciekawostkami, które łączą nas ze światem. Dziękujemy, że do nas dołączyłeś.